Chyba już jest ok. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale z gry The Hunter Call of the Wild. Moi drodzy, jak widzicie, tygryski na nas czekają, więc wybieram się do Sundarpatan. Mam nadzieję, że dobrze wypowiedziałem nazwę rezerwatu, ale chyba najlepiej będzie wypowiadać lecimy do Nepalu. Także zapraszam was do kolejnego materiału, zapnijcie mocno pasy i co? Startujemy. Dobra, moi drodzy, już się przezbroiłem. Darowałem wam oglądania mojego przezbrojenia, ponieważ moje uzbrojenie będzie dla was niespodzianką. Niektórzy też będą zaskoczeni. Dlaczego? No to wam zaraz powiem. Moi drodzy, gdzie sobie dzisiaj pójdziemy? Spójrzmy może po prostu na mapę. Gdzie my to jesteśmy? Mianowicie jesteśmy chyba gdzieś na środku i czeka nas wędrówka do tego miejsca tutaj. Więc, o kurczę, przepraszam. Zminimalizowało mi grę. Nie wiem, czemu tak się dzieje, od jakiegoś czasu mam taki problem z The Hunterkiem. Dobra, ale to nieistotne. Moi drodzy, pójdziemy sobie do tego punktu obserwacyjnego, żeby sobie odkryć ten tutaj teren, bo tu jest bardzo ciemno, praktycznie nic nie widać, nie wiadomo, gdzie są schroniska. Także, moi drodzy, jesteśmy tutaj, tutaj troszeczkę pochodziliśmy, tu jest konstrukcja myśliwska, więc, moi drodzy, idziemy teraz na północ. Pisaliście mi to też w komentarzach, żeby iść tutaj na północ, tu jest znacznie więcej zwierząt, moi drodzy. Ale ja jeszcze muszę tutaj troszeczkę pochodzić, muszę troszeczkę jeszcze tutaj pozwiedzać, więc idziemy na razie na środek, później może pójdziemy tutaj, mamy też jakieś misje do wykonania, ja sobie zaraz to zobaczę, czekajcie, dziennik misji, moi kochani, udaj się na pastwiska. Będzie trzeba wykonać misję, żeby odblokować sobie sztucer, który jest właśnie dostępny razem z tą grą. Możemy go kupić, chyba tak, albo się mylę, a jeżeli wykonamy tę misję, no to po prostu otrzymamy ten skuter. <laughs> Ten sztucer w gratisie, skuter. Dobra, moi drodzy, nie wiem, czemu by to przyszło do głowy, tak po prostu przyszło i koniec. Moi drodzy, i teraz wyposażenie, może zejdę, żeby się nie pośliznąć, bo zaczyna padać, jak to w Nepalu. Benio już jest gotowy, już jest przygotowany na zabawę. Także, moi drodzy, uwaga, jest ze mną. Ciekawe, czy zgadliście, co to za sztucer. Jest to, moi drodzy, King. Czemu King? Ponieważ, moi drodzy, dostałem ostatnio łomot od wołów domowych, więc taki sztucer będzie, można powiedzieć, takim straszakiem, żeby one tutaj nie podchodziły, żeby one mi nie przeszkadzały w wędrówce. Bernard się oczywiście uśmiecha, aby wie, co ten sztucer oznacza. Najmocniejszy sztucer w grze, a jednocześnie według mnie najgorszy, niewarty zachodu, niewarty używania. No, zobaczymy, moi drodzy, jak sobie poradzimy. Ja tego sztucera używałem raptem może dwa, trzy razy, później go zostawiłem i żałowałem, że go w ogóle kupiłem. Chyba był do kupienia, albo jeżeli wykonaliśmy misję w Afryce, bo właśnie w Afryce ten sztucer mogliśmy otrzymać. Na drugim miejscu jest mój ukochany oczywiście Eckers. Zapomniałem oczywiście Tutaj troszeczkę amunicji wziąć, no prawie nie mam nic. No i oczywiście wirant, nie wiem po co, może się przyda, zobaczymy. Moi drodzy, tylko musicie poczekać, bo Loft musi sobie amunicję wziąć, także dajcie mi trochę czasu i przede wszystkim będę musiał sobie zmienić celownik. Dobra, moi drodzy, już jestem troszeczkę uzbrojony, niestety tego celownika nie można zmienić, tego kółeczka na jakiś inny. Bodajże personalizacji nie można dokonać, także moi drodzy, lecimy tam, gdzie sobie zaznaczę, czyli tu i to mamy, moi drodzy, dziewięćset osiem metrów, więc kurde, prawie cały kilometr, więc moi drodzy, zasuwamy. Zobaczymy, czy bawoły podejdą, czy może już usłyszały moje tutaj gadanie o tym, że mam Kinga przy sobie. Bawoły, woły raczej. Moi drodzy, lecimy. Zobaczymy. Co do live'ów, to być może będą na dniach, zobaczymy. Moi drodzy, jeszcze router mi nie przyszedł, czekam już dość długo. Najprawdopodobniej jest jakiś problem z zamówieniem, czy coś takiego, czy po prostu brakło takich egzemplarzy. Mam nadzieję, że będzie przede wszystkim stabilniej i ta prędkość nie będzie taka falowa. Zobaczymy, wszystko się okaże. Póki co korzystam ze starego routera. Live'y się na pewno jakieś ukażą, zobaczymy. Czy z The Huntera, czy może z jakiejś innej gry, wszystko będziecie wiedzieć na dniach. Tymczasem mamy jakieś pierwsze tropy. Powiem wam szczerze, że nie podoba mi się ten rezerwat okropnie. Te pagórki, te góry, coś tam, coś tam. Okej, poczekajcie, a ja tak nawet nie wiem, jeśli chodzi o to moje wyposażenie, jak tą amunicją jest. Nitro, zalecane klasy dziewiąta, o cholera, czyli, moi drodzy, największe zwierzaki. No zobaczymy, tutaj jest dwa cztery, to jest amunicja do tego sztucera, który nie mam, cztery osiem. No dobra, moi drodzy, także można powiedzieć cztery osiem i dziewięć. Także jest wszystko w porządku, zobaczymy, tam jakieś tropy, zbadamy sobie, co to jest w ogóle. Dziwne, mam taką poświatę w tym Nepalu, nie wiem, tak dziwnie mi się ten sztucer świeci. A nie wiem czemu tak. Co to jest w ogóle? A, Nilgau indyjski bodajże. Dobra, moi drodzy, lecimy. Można tam troszeczkę się rozglądać. W ogóle praktycznie nie grałem, jeśli chodzi o Nepal. Mało tutaj przebywałem, ponieważ ten rezerwat mi się zapierony nie podoba. I dzisiaj się być może zemszczę na bawołach, zobaczymy. Może podejdą, jestem tego ciekaw. Chyba że po prostu stchórzą nie podejdą. Zobaczymy, <laughs> moi drodzy. Można przetestować ten sztucer, tylko sobie muszę odblokować tamte, tamtą wieżę, żeby wiedzieć, co i gdzie jest. Najprawdopodobniej trzeba będzie odblokować schronisko. Mhm. Nie lubię takich pagórków, powiem wam szczerze, że ten rezerwat to jest o kant tyłka rozbić. No, różę się, bohaterze. Kapsa nie wcisnąłem. O, już mam zawał prawie. Dobra, lecimy. sześćset metrów przede mną. Jeszcze nie spotkałem tygrysa, no ale zobaczymy.
Zobaczymy, zobaczymy, może się go uda zobaczyć. No ale to będzie ostatnia rzecz, którą ja zobaczę. <laughs> Wiecie jak jest z tygrysami i lwami. Pac i po nas. Nie mamy szans. Zobaczcie, jakie tam góry, masakra jakaś. Nie lubię takich terenów. Zresztą chyba większość graczy nie lubi takich terenów, jeśli chodzi właśnie o ten rezerwat. No pagórki, góry, wzniesienia, kurcze, nierówności, jakieś wysokie trawy, no to nie jest y, za bardzo no, lubiana rzecz przez graczy The Hunterka. Zaraz zobaczymy, idziemy póki co, mamy jeszcze pięćset metrów, tutaj się nic nie dzieje. Także moi drodzy, dajcie mi chwilę, zaraz do was wracam. O kurde, moi drodzy, zewgodowy tygrys, odległość dwieście metrów, spróbujemy podejść. Mam Kinga. <laughs> Zobaczymy. Jest niedaleko, ale pójdę na kapsie. Jakieś tygrysiątko, kociątko jest. A przyspieszę trochę, kurde, zobaczymy. On pewnie może uciec. Ale jak mam iść tak powoli, to troszeczkę przypał. No jeszcze po tych pagórkach, gdzie nie mogę się za bardzo wznieść. No takim podskakiwaniem to na pewno go wypłoszę, kurde. No masakra jest po prostu. Biegnie kłusem. Dobra, idę teraz troszeczkę wolniej. Idę jego tropem. No w każdym bądź razie kierujemy się, moi drodzy, do wieży. Obserwa... Kurde, wystraszyłem się teraz tych nilgau. Wystraszyłem się tych liści. Idę bardzo cicho, moi drodzy. Na kapsie, czyli troszeczkę zwiększyłem prędkość. A tutaj, moi drodzy, zobaczyć tygrysa, to kurde, to masakra będzie. Nilgau indyjski. sto pięćdziesiąt metrów ode mnie. Ej, chyba jest bobek tygrysa. Po lewej stronie już mam lornetkę. Chyba tutaj bobka strzelił. Tak, bardzo stare. Bernat przy nodze. Też się tak odwróciłem, bo myślałem, że on idzie za mną. <clears throat> No Nilgau, no zgubiłem trop tego tygrysa. Z Ekersa do Nilgau można strzelać. Nic nie stoi na przeszkodzie, tylko nie wiem, czy ja tam w jakiś sposób wyjdę. Podejrzewam, że nie. Że będę się ślizgać. Mhm, blokuje mnie. No kurde, te pagórki w Nepalu to jest po prostu kpina. Czekajcie, spróbuję wyjść tak y, trochę szybciej po tych skacząc. No masakra jest, mówię wam, no nie polecam tego rezerwatu. Nic się tu nie dzieje. Przeszedłem też tam około trzystu metrów, nic nie zauważyłem, nic się nie odzywało. Wypatrzcie tu jakąś zwierzynę, idę na wzniesienie. Czekajcie, może tam coś. Już jest, jest, już, już jest jakieś zapadlisko i nic nie widać. Dobra, moi drodzy, póki co fałszywy alarm, jeśli chodzi o tygrysa. Wracamy jak najszybciej do wieży obserwacyjnej, żeby sobie odblokować, odblokować ten teren. Niestety nie ma nic, może i nawet dobrze. Zobaczymy, jak będzie dalej. Jest po ósmej praktycznie, bo moi drodzy, co się stało? Chodź, chodź, idziemy. Odblokujemy sobie. No, wskakuj. No, pięknie. Aż tyłek mięknie. Dobra, tam mamy... Ej! Tygrys ucieka. A niech ucieka. Zwiał mi, ale fajną ma minę. Sharekan. Okej, mamy odblokowano nam parę elementów na mapce. Zobaczymy, co to za elementy. Dobra, tak też myślałem, moi drodzy, pójdziemy sobie tutaj, gdzieś bodajże w tą stronę. Benio, już do ciebie idę i chyba pójdziemy w stronę tygrysa najprawdopodobniej, bo gdzieś on tam za plecami się odzywał, czyli tu, ale on uciekał. Usłyszał mnie, jak wchodziłem najprawdopodobniej na tą ambonę myśliwską. O, jakieś gwizd, pogwizdywanie, nie wiem, się dowiem, zaraz zobaczymy, czy ujrzymy tygryska, gdzie tam. Chodźcie, moi drodzy, ponad pół kilometra przede mną drogi, więc moi drodzy, zaraz wracam. Moi drodzy, mamy Barasingę, szósteczkę. Można tutaj strzelać, bo to samiec bodajże. Kurde, nie wiem, ten jeden leży, ale ten drugi spudłowałem. Okej, chyba będzie dobrze. Albo i nie. Chyba zepsuty, jeden i drugi. Znaczy ten pierwszy dobrze dostał, ale chciałem też drugiego strzelić. I się za bardzo nie udało, ale jest zwierzak upolowany, to się liczy. Strzelałem oczywiście z Ekersa, bo to jest szósteczka, a Ekers ma ammo cztery osiem bodajże.
No dobra, Bernard tutaj gdzieś powinien leżeć ten zwierz. Tutaj gdzieś dostał chyba, czekajcie, no idę w dobrym kierunku. Już powinienem coś zobaczyć. O, jest gitara. A tu? Y, mamy organ żywotny, moi drodzy. Chyba to jest ten... One stały, można powiedzieć, w jednym rzędzie i kurde. O, pokaż się. No proszę, trójeczka, ładnie tutaj zerwał. Jest to Barazinga, pięknie. Okej, ale mało kasy. O matko. Dobra, organ nieżywotny przed chwilą, czyli zepsuty. Przykro, smuteczek. Nic nie poradzimy, moi kochani. Idziemy gdzieś tutaj, bo chyba zerwał i pobiegł w to miejsce, gdzie ja się kieruję. Trzeba, trzeba będzie go zebrać, tego samca. On tutaj powinien leżeć, wykrwawiał się najprawdopodobniej bardzo szybko. O, i gdzieś tutaj, oho. Nilgau indyjski, tam gdzieś słyszałem też tara. Kurde, daleko pobiegł. No, czasem tak idę, mam wrażenie, że coś mnie goni. A, jest tam, dobra. Kurde, będę musiał teraz się wspinać. Już idę, już idę. Grunt, że mamy coś strzelonego. Pokaż się, jak dostałeś. A, kurde. A, i tutaj poprawiłem jeszcze gorzej, dobra. Już nie było szansy. Zabieramy, ale mało kasy za te łobuzy. Powiem wam szczerze, że nieopłacalna jest, nieopłacalność polowania, jeśli chodzi o te zwierzaki. Już bawoły lepiej płacą, bodajże. Moi drodzy, zbliżamy się do jeziorka, które sobie zaznaczyłem. Cofnąłem się sobie czas, bo bardzo chciałbym zapolować na tygrysa. Okazało się, że jak sobie szedłem w kierunku tego pytajnika, no to zobaczyłem wodopój tygrysa, więc cofnąłem się z powrotem tutaj. I idę właśnie na tego tygrysa, moi drodzy, one piją od czwartej do siódmej, jest godzina szósta dwadzieścia jeden, więc jest duże prawdopodobieństwo, że zdążę. Mamy trzysta metrów do tego wodopoju, tylko ja nie będę chciał iść tak na wprost. Kurde, mogłem trochę piątej nawet wyjść, no ale dobra. Może ta godzina będzie odpowiednia. Muszę obejść to jezioro od drugiej strony, ponieważ wodopój jest tu. Czyli ja będę musiał podejść z tej strony. No będzie to ciekawe wyzwanie, no ale spróbować można. Bo jak pójdę tak na wprost, to on mnie zeżre. Nie będę miał szans się jakoś wybronić. I będę musiał też podejść na odległość tego tygrysa, no tak ze sto dwadzieścia metrów. Nilgau kolejny. Zobaczymy, jak to będzie, także moi drodzy, dajcie mi chwilę czasu. Moi drodzy, mamy, zdaje się, Nilgau. Tak, tak jest. Czekajcie, chyba nie zdążę strzelić. No niestety. Kurde, uciekł mi. Ale to nic. Czekajcie, ta trójka jakoś jest w miarę odważna.
O, chyba dobrze dostał. Mam nadzieję, że nie spłoszyłem tym samym tygryska. Tam była czwórka. Nie wiem, jak to jest z tymi klasami. Chyba piątka jest największa. Trzeba było strzelać do tej czwórki, jak już tak w miarę idealnie stała. A tu mają strefę żerowania, rozumiem. Mhm, tu jest y, ok. Żeruje Nilgau indyjski. No i Nilgau jest mój, pierwszy, moi drodzy, jeśli chodzi o ten rezerwat. Mhm. I tutaj, moi drodzy, ej. Ja mam aktualnie, jaką mam punktację? osiemdziesiąt pięć. Czyli zdaje się, że czwórka to jest diament? Nie wiem. E, powiem wam szczerze, że wygląda na takiego koziołka. Może mi to chyba ta czwórka diamentowa uciekła, tak mi się coś to wydaje. No ale weźcie, strzelcie tutaj diamenta, nie? Dobra, moi drodzy, idziemy. Może być tak, że stroluję. Okej, my lecimy dalej, moi drodzy. Ja spróbuję już, chyba jestem na takiej odległości, że mogę zrobić kółeczko. Jeszcze troszeczkę pójdziemy na wprost, moi kochani, i zrobimy kółko. I będziemy szli powolutku w kierunku tego jeziora. Jestem na takim, można powiedzieć, poziomie, że mogę już zacząć zmieniać kierunek. Na chór górski, o kurde, to dopiero wielki zwierz. No taka odległość trzysta metrów, kurde, tutaj znowuż mgła. No dobra, moi drodzy, w każdym bądź razie i tak idziemy na północ, w góry, więc może być tam ciekawie. Zobaczymy, jakie atrakcje będą na mnie czekać. Ja miałem oczywiście skręcić w prawo, tutaj iść do tego pytajnika, no ale na razie nie idę. Okej, moi drodzy, to możemy już powolutku robić kółeczko. Zajdziemy to jezioro od drugiej strony i zobaczymy, czy tam będzie pił tygrysek, czy nie będzie pił. Zobaczymy. I czy uda się strzelić z tego Kinga? No, powiem wam szczerze, że nie wiem, ale się zaraz dowiem. Mamy jeszcze dwieście trzydzieści siedem metrów do jego wodopoju. Zaraz sobie zwolnimy. Lis tybetański, no proszę. Lis prosto z Tybetu. Tygrys też z Tybetu. Tylko że większy, cztery razy albo i pięć. Jeszcze tego lisa nie widziałem, nie miałem okazji zobaczyć. Nilgau ucieka. A niech ucieka. Ja i tak idę po tygryska. Dobra, moi drodzy, Bernard ze mną. Zaraz będziemy robić jeszcze większe koło, póki co, która godzina szósta trzydzieści osiem, więc jest spoko. Powinien tygrys być. Zobaczymy, czy się spóźni, czy nie. Na pewno samiec tam pił.
Tylko tych tygrysów dużo nie jest. Gdzieś to słyszałem. A, jeżeli chcecie kupić sobie ten rezerwat, to poczytajcie komentarze na Steamie. Oho, ej, poczekajcie, bo ja chyba za głośno i za szybko idę. A mój oddech jest mega duży. I serducho wali jako szalałe. I, i nie ze strachu, tylko dlatego, że zbliżamy się do tego miejsca. Jak ja to... No, chyba jest dobrze. Nie mogę strzelić, moi drodzy, z Ekersa, jeżeli oczywiście ten tygrys będzie. Jeżeli go nie będzie, no to trudno, nie? Z Ekersa nie mogę strzelić, bo będzie zepsuty. Muszę strzelić z Kinga. Tylko King siedemdziesiąt pięć metrów. No nie wiem, czy się uda. Będę musiał... Jeżeli będzie w ogóle tygrys, to będę celował na płuco i będę troszeczkę podnosił lufę wyżej. Może być tak, że zepsuję, nie? No ale chcę wziąć tego Kinga chociaż raz. Kupiłem sobie jedną paczkę naboi. Ej, dwa tysiące kosztują naboje, sześćset chyba nawet. Także nieopłacalny interes. Okej. No jest. Tylko gdzie on idzie? Tu? Czy tu już jakiś pije? Mamy, moi drodzy, tygrysa. Kawał zwierza. Dziewiątka. Ja pierdzielę. Chyba idzie na wodopój. To, moi drodzy, ja podchodzę tak samo. Czy będzie tutaj chciał pić wodę, czy oleję temat? No już go straciłem z oczu. Nie wiem, gdzie jest. Może się teraz pojawi. Zobaczymy. Idzie. Kurde. Idzie pić. O kurka wodna. Teraz będzie pił. sto dwadzieścia metrów. Czekajcie, możemy jeszcze podejść, tylko na kapsie. Ja spróbuję podejść tak gdzieś, yy, patrząc się na niego, tylko gdzie on idzie? Idzie w moim kierunku, sto metrów. Muszę mieć tak chociaż dziewięćdziesiąt metrów, to będę coś myślał o strzelaniu. Kurde, spróbujemy podejść jeszcze. No jest tak w miarę dobrze ustawiony, moi drodzy. Tylko jak zacznie się... O kurde, co to było? Jak się przeciąga, widzieliście to? Jeszcze podejdę i biorę Kinga i strzelam. No dobra, spróbujemy, spróbujemy.
Nie wiem. Nie mam pojęcia, moi drodzy, czy dobrze strzeliłem. Chyba źle. Chyba było za nisko. <laughs> I tygrys niestrzelony z Kinga. Chyba mu się nie udało, moi drodzy. Niestety. Kurde. E, nie, czekajcie. Organ żywotny. Tak? Tak. Moi drodzy, udało się. Tylko gdzie on pobiegł? Gdzieś tutaj na dół. Kupę przy okazji zrobił ze strachu. King zrobił robotę? No zrobił. Tylko trzeba podejść naprawdę na bliską odległość. To jest armata. Jak widzicie, mam ten odcień zwykły. Nie kupiłem tego drugiego. Także, moi drodzy, jest fota. I jak dostał? Kurde, poczekajcie. No, yy, nie no, spoko. Dwa płuca poszło. Po tygrysie, szósteczka. Złotko. czterdzieści dziewięć. Także spoko, naprawdę jest git. No, taki średni, można powiedzieć. Upolowany i, moi drodzy, upolowany z Kinga. Koniecznie trzeba będzie zrobić fotę. Dobra. Moi drodzy, zatwierdzam. O, tysiąc pięćset, ale teraz sypnęło gotówką. Okej. Moi drodzy, teraz możemy iść tu. Zaznaczę sobie, czekajcie, bo ja ogólnie miałem iść chyba tutaj. Ale oleję temat, pójdę tu. Zaznaczę sobie tą miejscówkę i zapierdzielamy tam, moi drodzy, bo tu jest kolej-, tam jest kolejne jezioro. Więc możemy zrobić drugie wyzwanie. Tygrys ubity z Kinga. Nawet się udało. Jest spoko. Na tamtym jeziorze też może być tygrys. Powiem wam, że dla tych tygrysów to tak, można kupić rezerwat dla tych tarów, czy tam jarów, i tak dalej, i tak dalej. Ale tak to rezerwat, jeśli chodzi o ukształtowanie terenu, beznadziejny. Zresztą, tak jak mówiłem, poczytajcie sobie komentarze na Steamie. Bardzo negatywne. <laughs> No ale wiecie, m-, ja mówię, że nie, wam się może mega spodobać. Każdy ma swój gust. Każdy ma swój rozum. Kurde, będę musiał kończyć ten odcinek, moi drodzy, bo czas leci. A ja chciałem tam koniecznie dostać się na te pastwiska, czy tam łąki, żeby otrzymać ten sztucer. Nie wiem nawet, jaki jest ten sztucer, tak dokładnie. Czy on jest jakiś z tych starszych sztucerów. Tego nie wiem. Może jest tych takich słabych sztucerów, co ledwo co strzelają. Cholera wie. Idziemy, moi drodzy, tutaj. Skręcimy, skręcimy sobie na lewo i zobaczymy. Zobaczymy. Czekajcie, jeszcze tutaj sobie popatrzę. Mhm, mamy tam ten jeziorko. Czekajcie, bo kurde, tak idę za szybko, ale dobra, spoko. Poczekajcie, moi drodzy, na spokojnie. Na chór górski. Nie wiem, czy to nie są takie zwierzęta, takie odziane takim grubym futrem.
A chodźmy szybciej, zobaczymy, czy zrobiłem źle, czy nie. Ja tutaj spróbuję coś wypatrzeć, no ale widzicie, zarośla jak pieron. Mhm. To jest bodajże jeziorko składające się chyba z dwóch części. O, czekajcie. Myślałem, że widzicie to? Takie brązowe? Myślałem, że to tygrys. A tu mamy jakieś chyba wodopoje na chórów bodajże. Zaraz sprawdzę. Mhm, biegną kłusem. Okej, czyli spierdziela aż się kurzy. Czekajcie, co tam w ogóle jest? Tama? Czy pozostałości po moście? Chyba jakiś punkt informacyjny. Tu mamy chyba strefę wodopoju. Ja tam jeszcze popatrzę po drugiej stronie, czy przypadkiem się tygrysek nie czai. Nie ma nic, moi drodzy, punkt informacyjny. Zobaczmy, o co chodzi. Znaczy, to jest w ogóle most? Jakiś dziwny, drewniany. Okej. Pewnie ja bym strzelił z Kinga, to by się rozleciał. <laughs> Kto wie? Nie mam pojęcia. Okej, moi drodzy, sprawdźmy sobie punkt informacyjny. Ziup. I hop. Mhm. E, B, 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 B. Jest i nachór. Zobaczmy, samica. Zobaczmy, jak to wygląda, czy ja miałem rację. Jedne z takich zwierząt to właśnie kojarzą mi się ze Star Warsami. A, to zwykła koza mała. Dobra. Chodźcie, moi kochani, gdzie teraz? Tu mamy schronisko, zdaje się, więc sobie pójdziemy do tego schroniska, ale najpierw odwiedzimy jeszcze jedno jeziorko. siódma dwanaście, no już jest za późno, ale dobra, pierdzielić, idziemy. Chodźcie, moi drodzy, dwieście pięćdziesiąt metrów przed nami. Możemy przycisnąć, nachór ucieka, niech ucieka. A my idziemy na wprost. Dobra, moi drodzy, dochodzimy do kolejnego miejsca i jest tu też kolejne jezioro. Oczywiście tygrysa nie spotkamy, ale mimo wszystko pójdę powoli. Może coś się wypatrzy, może jakiś zwierzak ma teraz wodopój. Wygląda na to, że nie. Jest tu cisza. Cisza i spokój, nikogo nie ma. Dobra, moi drodzy, to idź, da, udajemy się do schroniska. Zaznaczę sobie to miejsce i mamy dwieście siedemdziesiąt dwa metry i moi drodzy, będziemy dzisiaj kończyć nasz piękny epizod, jeśli chodzi o przygody w Nepalu. Jest tygrys, jest Baksis, jest Nilgau upolowany, także spoko. Coś się tam udało strzelić. Miałem oczywiście Kinga, spisał się dobrze. Tylko no, trzeba będzie podejść naprawdę na bliską odległość, żeby ten strzał był celny, bo zasięg skuteczny siedemdziesiąt pięć metrów, no to ciężko.
Mhm, tygrys y, ucieka, pewnie... Nie wiem, gdzie on tam był, może szedłem centralnie pod jego wodopój, albo może on teraz dopiero szedł. W każdym bądź razie nie wiem, czy on tam pił, czy nie, uciekł. Moi drodzy, najprawdopodobniej pójdziemy sobie z tego schroniska zobaczyć o godzinie szóstej rano, czy on tam pije. Jestem tego mega ciekaw. W sumie wziąłem tego Kinga tylko i wyłącznie na woły domowe, ale niestety woły domowe nie przyszły. Jezu, nachur, nie drżej się tak, się wystraszyłem. On się chyba też, a raczej ona się też wystraszyła, bo już jej nie widać. Nie wiem, gdzie ona tam ucieka. No weźcie tutaj cokolwiek, wybaczcie. Pogóreczki, ma, pagórki, pagóreczki i tak dalej, i tak dalej. Także ciężko cokolwiek tutaj wykminić. Moi drodzy, kierujemy się do schroniska i kończymy dzisiejszy materiał. I sobie z tego schroniska zaczniemy i pójdziemy sobie ku tego jeziorka. Zobaczymy, czy tam coś przyjdzie. Ale to już w następnym materiale. Może być, a raczej będzie na sto procent, bo ja chyba szedłem w nieodpowiednim kierunku. Jak pójdę od tej strony, to może uda się wyczaić tygrysa. Przejmujemy schronisko, mamy to odblokowane. Ok, kolejny etap naszej podróży. My i tak będziemy się musieli uda- udać w kierunku właśnie tu. Czekaj, czy tak szumi. Chyba powiewa ta flaga. Tam chyba kukurydza jest, jak się nie mylę. Tak, jest kukurydza. Farming całą gębą. Dobra, moi drodzy, to już będzie wszystko w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że ten odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie. Bardzo was proszę zostawić łapkę w górę dla zasięgu. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału. Ja się z wami żegnam, więcej czasu wam nie zabieram. Dział komentarzy zostawiam wam. Napiszcie, co sądzicie o Kingu. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, hej.